I co chciałam pokazać? Pokazać w kolejnym odcinku chciałam to, że da się tutaj mieć wyzwania. Za wyzwania mamy oczywiście tutaj mm, różne rzeczy. Kapelusz plażowy, mamy wyznaczone, co mamy zebrać. E, I po prostu spoko. Spoko, spoko, mm, co dostaniemy. Ale ja tego nie będę robić. E, weźmiemy sobie to. Kosmiczne jajo. Musimy po prostu przetrwać. Okej, jedziemy. Puszki mamy koło siebie. Czemu nie mogę tego zabrać? Halo, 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 halo. Dobra. Straciłam czas na to. Dobra, wyzwanie jeden na cztery i wsadzaj to. Dobra, idziemy dalej. E, babę bierz. Ona troszeczkę otyła, to wiesz. Gdzie jest ostatnia nasza kochana baba? Tu jest, oczywiście, gdzieś mogłaby być. Walizkę, o nie ma miejsca. To strzelba chociaż. Dobra, strzelba jest. Mm, weźmiemy jedzenie jakieś, siekierę. I może być jakaś planszówka czy skauta, ten. Nie wiem, tutaj jest coś. Apteczka, dobra. I już. Dobra, tyle nam się udało wziąć. Czekamy teraz. Okej, wyzwanie drugie, czyli zbieranie kolejny raz. To się tak nazywa, po prostu chyba zbieramy. Po prostu chyba zbieramy i tyle o to chodzi. Tak naprawdę, żeby tylko to zbierać. Więc zbieramy. Ale spoko, bo żarcie jest od razu tutaj. No halo. Dobra. Idźmy tutaj, pozbierajmy tą dziołchę, zbierzmy ją. No halo, Timmy też tu jest. Timmy się bawi oczywiście, jak żeby inaczej. Latarkę weźmiemy. Jak najwięcej, żeby tutaj zebrać i żeby te ich ze zebrać w sumie, żeby tą babkę zebrać. Okej, o nie mogę. Dobra, maska gazowa. Nie ma miejsca, no dobra. No, woda. Dobra. No i tyle czekam, bo co ja będę biegła jak głupia. Robię sobie po prostu takie wyzwanie. I dobra, i dwa na cztery wyzwanie skończone. Lecimy dalej.
trzy na cztery. Okej, a gdzie jest radio? Tak, B T W. Dobra. Baba. Walizki nie mogę, serio? To maskę weź. Okej, bierzemy i biegniemy. O nie, tu jest schron. Ej, schron jest gdzieś indziej, teraz to zauważyłam. No chodź, grubasie. Bez obrazy. Okej, i teraz... Kogo jeszcze nam brakuje? Timiego? Nie, nie wiem, dobra. Doesn't matter. To nie ma znaczenia, tak naprawdę. Ej, czy nam Timiego brakuje? Tak, Timiego. Mówiłam, że kogoś nie zabraliśmy. O, i radio jest akurat. Zobaczmy, czy to przejdzie. Czy się uda. O, udało się. A, jeszcze wodę. Dobra, udało się. Spoko. trzy na cztery, zadanie skończone. Dobra, lecimy z kolejnym. cztery na cztery. Mamy tu Timiego, ale w sumie kogo mamy dalej? Dobra, chodź ty. No tu zawsze stoi. trzy na cztery, jedziemy do schronu się. Timi, chodź. Zobaczmy. Dobra, i dalej tak. Gdzie ta laska? Ona zawsze stoi w tym samym miejscu. No tak. Jakżeżby mogła w innym. Maska też w tym samym, dobra. Okej. Tu będzie radio i te, latarka. Oj. Dobra, i teraz żareło jeszcze, nie? Dawaj. Dobra, idziemy dalej. Woda. Pełen zapas wody. Siekiera. Dobra, tu. Karty i będzie git. I tyle będzie. I czekamy sobie, aż się skończy. Zobaczmy. Zadanie numer cztery ukończone. Zajebiście. No i mamy nasze smocze jaja. Okej. Gratulacje, udało Ci się ukończyć wyzwanie i jeden z e, etapów naszych badań. Dziękujemy za wzięcie udziału w badaniach. Okej. Spoko. Mamy smocze. Pokonaliście wyzwania. I takie wyzwania też możecie sobie sami robić. E, a mianowicie po prostu wchodzicie tutaj w wyzwania.
Wyzwania i wybieracie sobie wyzwanie i dostajecie za to rzecz. A ja się z wami żegnam i dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. I tyle. Cześć i pa.